Serdecznie witam o poranku w kolejnym naszym aceranku. Oj, smutny będzie ten aceranek, bo też i do smutnych wniosków dojdziemy, gdyż zostało to wszystko już zapisane. Ewangelia Mateusza, rozdział dwunasty i czytamy od wersu trzydziestego ósmego. Wtedy odpowiedzieli mu niektórzy z uczonych w piśmie i faryzeuszów, mówiąc: nauczycielu, chcemy widzieć od ciebie znak. A on odpowiadając, rzekł im: pokolenie złe i cudzołożne znaku żąda, ale nie otrzyma innego znaku, jak tylko znak Jonasza, proroka. Albowiem jak Jonasz był w brzuchu wieloryba trzy dni i trzy noce, tak i Syn Człowieczy będzie w łonie ziemi trzy dni i trzy noce. Mężowie z Niniwy staną na sądzie wraz z tym pokoleniem i spowodują jego potępienie, gdyż na skutek zwiastowania Jonasza upamiętali się. A oto tutaj więcej niż Jonasz. Królowa z południa stanie na sądzie wraz z tym pokoleniem i potępi je, bo przybyła z krańców ziemi słuchać mądrości Salomona, a oto tutaj więcej niż Salomon. Żydzi, a dokładnie faryzeusze i uczeni w piśmie, stanęli przed Jezusem i powiadają: nauczycielu, chcemy widzieć od ciebie znak. I w zasadzie można powiedzieć, że tym jednym żądaniem podsumowali siebie. Ponieważ Żydzi wierzyli i takie też było ich nauczanie, że jeśli człowiek dokonuje cudów, to musi być od Boga, bo słusznie twierdzili, człowiek, który nie ma nic wspólnego z Bogiem, nie może być przez Boga używany, aby czynił cuda.
Ale mieli problem z Jezusem, ponieważ nie akceptowali jego, jego nauczania. W związku z tym wymyślili coś, no co tylko chyba oni mogli wymyślić. Wymyśleć, przepraszam. Co takiego? Będziemy mówili, że te cuda, które On czyni, czyni za sprawą diabła. No czegoś takiego nikt by nie wymyślił, ale oni byli w stanie. W ten sposób załatwiali dwie sprawy. Po pierwsze, mogli zdezawuować cuda Jezusa, powiadając, a to przez diabła czyni. A wtedy mogli powiedzieć, ten, który czyni diabelskie rzeczy, przecież nie może mówić rzeczy od Boga. Ale zobaczcie, jak to byli zakłamani ludzie. Bo kiedy stają przed Jezusem, mówią nauczycielu. Tego zwrotu używano jedynie w stosunku do ludzi, którzy mieli autorytet nauczycielski. Czyli to byli ludzie, których się słuchało, którym się nie zarzucało, że mówią kłamstwa. Nauczycielu, ale przecież oni przed chwilą ustalili, i o tym mówi dwunasty rozdział w wcześniejszych wersetach, że on jest od diabła. Oczywiście Jezus przyszedł z nieba, od Ojca, ale oni, żeby się go pozbyć, a nie mając żadnego argumentu, w tak zakłamany sposób go niestety przedstawiali. I teraz bezczelnie przychodzą i mówią, nauczycielu. Ale jakże sprytne było to zagranie. Nauczycielu, no to pokaż nam znak. Ale jaki znak? Przecież przed chwilą ustalili, że wszystko, co on robi, jest od diabła. To jaki znak im chodzi? Cokolwiek Jezus by zrobił, podnieśliby larum, że to od diabła. Jezus doskonale wiedział, co w ich sercach jest. I mówi im tak. Nie będziecie mieli żadnego znaku. I teraz zwróćmy uwagę, co on do nich mówi. On im powiedział rzeczy straszne.
Pokolenie złe, pokolenie cudzołożne. On to mówi do Żydów, narodu wybranego, do tych, którzy twierdzili, że oni są dziećmi Abrahama, nikt im tutaj nie będzie. Tutaj wykropkujmy, każdy może sobie tam wpisać, co chce. A on im mówi, wy jesteście cudzołożnikami, wy jesteście złymi ludźmi. Nie otrzymacie ode mnie żadnego znaku. Jedynym znakiem, jaki otrzymacie, będzie znak Jonasza. Czyli tego, który co? Który przez trzy dni przebył we wnę- przebywał we wnętrzu ryby. Nie wieloryba, tylko ryby. No, za moment do tego wrócę. To jest jedyny znak, który dla was mam. Żadnego innego znaku nie otrzymacie. Nie liczcie na nic już. Nie wiem, co oni pomyśleli w tym momencie, ale na sto procent nie zrozumieli, co Jezus do nich mówi. Natomiast wiedzieli, o czym Jezus mówi a propos Jonasza i a propos przebywania tego proroka we wnętrzu ryby. Wiedzieli o tym. O co, o co mu chodzi? Jezus wyjaśnia spokojnie. Syn Człowieczy będzie w łonie ziemi trzy dni i trzy noce. Na pewno nie zrozumieli, a gdyby nawet im świtało, to przecież niemożliwe. No przecież to jest człowiek od diabła. O czym on mówi? A poza tym, czy ktoś widział zmartwychwstałego? Zobaczcie, co Jezus im mówi. Mężowie z Niniwy staną na sądzie razem z tym pokoleniem i spowodują jego potępienie. W tym fragmencie wyjaśnia się też inna kwestia, ale warto zwrócić uwagę na słowo pokolenie. Jezus nie mówi o konkretnym pokoleniu, mówi po prostu o tym narodzie, tym ludzie. I ten lud kiedyś stanie na sądzie, a ludzie z czasów Niniwy zaświadczą o tym, że posłuchali Słowa Bożego i ich życie się odmieniło. A to będzie oznaczało sąd dla ludzi, którzy nie uwierzyli, dla Żydów.
Podobnie przypomina Jezus historię z czasu Salomona, królowa Saby, która przybyła z krańców ziemi słuchać mądrości Salomona. Oczywiście to były mądrości całkowicie skoncentrowane na osobie Boga. A wy widzicie więcej niż królowa Saby i więcej niż mieszkańcy Niniwy i nie reagujecie na to. Wręcz uważacie, że jestem od diabła. Nie ma dla was nadziei. Nie ma dla was nadziei. Moi drodzy, jeżeli świadomie, słuchając, słuchając Słowa Bożego, powiesz nie, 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 to wydajesz na siebie wyrok i nic ci nie pomoże. I nic tobie nie pomoże. Pamiętaj o tym, człowieku. Zanim, gdy usłyszysz Ewangelię, będziesz krzyczał nie, pójdziesz na sąd i na wieczne potępienie. Amen.
Witam w A C Ranku. A wszystko po to, aby zachęcić Was, żebyście w ramach Chrześcijańskiej Wspólnoty Ewangelicznej przyjrzeli się też innym podcastom. Tam naprawdę można znaleźć fantastyczne treści i posłuchać naprawdę dobrych kaznodziejów.
Droga Uczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Niech się rozchodzi.